Taki pomysł. Pojawiło się coś takiego z głównej kwatery jak teka drużynowego i był tam pomysł na różne sposoby obchodzenia tej rocznicy. Wybraliśmy część rzeczy, część dodaliśmy swoich. Stwierdziłam, że po co to robić jedną drużyną, skoro hufcem jesteśmy całością, więc zróbmy to razem, zmobilizowaliśmy się, no i jest nas tutaj dzisiaj 36 osób.
Ej, rozejdźcie się trochę do tyłu.
Dziękując Wam za to i dziękując już za to, co będzie później też. Iskierkę przyjaźni puszczam w krąg, niechaj wróci do mych rąk.